Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej w Słupcy tym razem. Mówię tym razem, bowiem objechałem wszystkie powiaty od Śremu po Koło w jednym temacie, który zbulwersował setki, a nawet tysiące ochotniczych straży pożarnych, członków, druhów, druhny ochotniczych straży pożarnych, które nagle w wyniku projektu ustawy, który zgłosiło Prawo i Sprawiedliwość, będą pozbawione tytułu strażaka i z, tytułu, z tego tytułu będą pozbawione też umundurowania, umundurowania galowego czy umundurowania, z którym wyjeżdżano do akcji. PiS bowiem przygotowuje nowy projekt ustawy, ustawy o Ochotniczej Straży Pożarnej i w ramach tej ustawy właśnie wprowadza te rewolucyjne zmiany. Oto ratownik będzie, a już nie strażak, ratownik O S P, który będzie podporządkowany bezpośrednio wojewodzie i komendantowi powiatowemu Państwowej Straży Pożarnej. Strażak, który do tej pory działał w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, w tej chwili prawdopodobnie ten system będzie zmieniony na Krajowy System Ratownictwa i w tym momencie właśnie ci wszyscy druhowie staną się ratownikami. Ale tak naprawdę członkiem pełnoprawnym ratownikiem O S P będzie tylko ten, który będzie podlegał pod O S P tak zwane J R G, czyli jednostkę ratowniczo-gaśniczą. I te jednostki będą finansowane przy pomocy budżetu państwa. Natomiast wszystkie pozostałe jednostki O S P stracą tę rangę ratowniczą i w tym momencie z perspektywy samorządów nie będą wypełniały misję, do której samorządy je powoływały. W związku z tym, to znaczy oni sami się powoływali, ale samorządy mogli, mogły finansować te O S P. W związku z tym będą lepsze O S P finansowane i te gorsze, które będą, nie będą wyjeżdżały do akcji ratowniczych, a ta ich cała działalność i kulturalna, i społeczna, łącząca małe miejscowości stanie pod bardzo dużym znakiem zapytania, bowiem nie będzie na to środków. I co jeszcze bardziej dziwi, to to, że jednostki ochotni-, J R G, te jednostki ratowniczo-gaśnicze, druhowie i druhny będą szkoleni, ale szkoleni będą za własne pieniądze, a do tej pory szkolili oficerowie Państwowej Straży Pożarnej. Jest w tym projekcie, te wszystkie rzeczy są złe, niedobre i my bardzo kategorycznie jako Platforma Obywatelska stawiamy opór temu. Daliśmy ten wyraz podczas wysłuchania w Sejmie, ale także zwołałem jako przewodniczący Zespołu Parlamentarnego do spraw Wielkopolski zwołałem wszystkich posłów, ażeby wypowiedzieli się w tej sprawie i zajęliśmy stanowisko w ramach zespołu, które przekazaliśmy do ministerstwa, że nie zgadzamy się na kształt takiej ustawy, że stu czterdziesto-, stupięćdziesięcioletnia tradycja O S P zobowiązuje i druh O S P ma być druhem, strażakiem z własnym umundurowaniem, który wyjeżdża do akcji i nie można dzielić O S P na lepsze i gorsze. Jest jedna, jedna taka dobra rzecz w tej ustawie, która realizuje postulaty, które my składaliśmy jako, jako zarówno ciało społeczne, ale także senatorowie złożyli projekt ustawy o tak zwanym dodatku do emerytury dla druha czy druhny O S P wyjeżdżających do pożaru przez dwadzieścia lat. Wówczas mogli, do, mogli liczyć według naszych projektów na pięćset złotych dodatku do emerytury, natomiast w tym projekcie rządowym to się pojawiło po raz pierwszy i tutaj ten dodatek byłby po dwudziestu pięciu latach i liczony około by było sto czterdzieści złotych, a nie pięćset złotych dodatku do emerytury. Ale kierunek, kierunek dodatku emerytalnego jest dobry i ten akurat tą jedyną zmianę w ustawie akceptujemy, domagając się większych pieniędzy jednocześnie dla O S P. To w tym temacie tyle. Czy jakieś pytania?
A skąd pana zdaniem w ogóle pomysł teraz tej ustawy? Co to ma na celu, taka reforma strażaków?
No, jesteśmy zszokowani, bo tak naprawdę to uderza w strażaków, uderza w, w ochotnicze straże pożarne. Czyżby tutaj chodziło, i pewnie ten jest taki, jest tło, które polega na tym, żeby osłabić Związek Ochotniczych Straży Pożarnych, bo Związek Ochotniczych Straży Pożarnych no, nie jest związkiem pokornym wobec Prawa i Sprawiedliwości. I ta reforma tak naprawdę może też zachwiać pozycją związku. Związek nie będzie miał finansowania, związek będzie, nie będzie miał decyzyjności i być może ten związek stanie się niepotrzebny, a PiSowi nie są potrzebne związki czy stowarzyszenia, które no, są silne własną siłą. On chce mieć wszystkich, którzy będą podlegali jemu i będą na jego garnuszku. To chyba temu służy po prostu, żeby rozbić istniejącą od stu ponad lat i tylko zniszczoną, raz niefunkcjonującą strukturę za czasów stalinizmu w pierwszej okresie i w czasie drugiej wojny światowej. Proszę bardzo jeszcze kolega, odnośnie też akcji, którą za chwilę też wyjdziemy, będziemy zbierać jeszcze podpisy.
E, witam, szanowni państwo. E, jest to kontynuacja naszej akcji, ponieważ już w lutym nasze struktury Platformy Obywatelskiej tutaj w Słupcy zorganizowały taką otwartą akcję zbierania podpisów pod projektem likwidacji T V P Info i abonamentu R T V.
Cieszymy się, że ta akcja spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem mieszkańców powiatu słupeckiego, także mamy nadzieję, że nadal wiele osób będzie się wpisywać, bowiem dostęp do rzetelnych mediów to jest podstawowe takie prawo każdego człowieka i, i naszym celem jest, żeby każdy obywatel Polski miał prawo i możliwość rzetelnego otrzymywania informacji w naszym kraju.
Ile wtedy się podpisało osób w sumie?
W samej akcji zebraliśmy ponad sto podpisów, z tego co pamiętam. E, oczywiście też jeszcze zbieraliśmy nie tylko na takich otwartych akcjach, myślę, że, że około dwusetki w tamtym okresie udało się e, zebrać.